Ostatnie koszenie tej trawy i ogólnie ostatnie koszenie, bo ta trawa jest do likwidacji, więc witam wam się w kolejnym odcinku. Tutaj kosiara dyskowa, także za chwilę zobaczymy, czy to w ogóle pójdzie kosić, bo na tą chwilę mam wszystkie noże wyostrzone. Kurde, muszę ją na paletach ułożyć. O, wszystko jest wyostrzone ładnie. I teraz takie, kurde, taką mam, kurczę, trochę zagwozdkę, czy to pójdzie kosić, bo ostatnio było ciężko. Trochę rosy jest. Ale no co, zobaczymy. Rozkładamy, jedziemy. Mam nadzieję, że jakoś to da radę. A jak nie, no to co? Trzeba będzie było się zapożyczyć i pożyczyć kosiarkę rotacyjną i to rotacyjną opitolić. Bo jak sami wiecie, ci co koszą dyskowymi, to kosiarki dyskowe nie lubią krótkiej trawy. Ty, ciągnik się męczy. I taki mały paradoks, bo ostatnio jak kosiłem, no to powiem wam, że jak była większa trawa, to szło lżej niż takie badziewie kosiłem. No to wtedy była katorga dla ciągnika, i dla maszyny, i dla wszystkich, nie? A na dużej trawie to normalnie tak aż taki oddech złapał. Także co? Jedziemy i spróbujemy. No dobra, najpierw czekajcie, sznurek. O kurde. To jest pod tym. O, udało się. To nie ta wajcha. O. To tak. Kurde, zaczep chciałem wyciągnąć. Już odbił na osłonie. Ja pitole.
Kurwa! Nie no, jest git. Wszystko ładnie, pięknie, ale jest małe ale, nie? Tu nawet kosi, także satysfakcjonująco, ale jest jedno takie ale, gdzie muszę jechać teraz do sklepu i kupić jedną część. Za chwilę wam pokażę jaką, tylko chciałem zobaczyć tutaj, jak to jest wykoszone. Nie no, ogólnie idzie ok, nie? No, także wszystko dokoszone jest. Jeden ten, kurczę, dysk jakby nie dokaszał. Kurde, nie wiem, tam są inne noże, tam są te granitowskie noże. I nie wiem, czy to tam ma coś wspólnego z tym. I ten jeden dysk, o, przedostatni, nie dokasza. Nieraz, ale nieraz tylko, nie wiem czemu. Z czym to jest spowodowane. A teraz muszę podjechać. No i kretowiny. Kretowiny jak są, to kurde aż przytrzyma, nie? Tak więc o, zobaczcie, jak to stoi. I widzicie? Jak obciera? Także muszę szybko podskoczyć do sklepu, no i ja pierdzielę. Hak muszę ściągnąć, bo szkoda wałka, nie? Tak więc wszystko tutaj gra. Tylko napinacz i można jechać dalej. Bez niego dalej nie jadę, jeszcze muszę wyciągnąć tutaj właśnie ten zaczep. Chwilę później hak wyjęty i dostałem takie coś w sklepie. No tu co prawda byłem dzisiaj w Stężycy, ale dostałem takie coś, jak szukałem, że było właśnie taki przeciwwaga była, żeby to się nie odkręcało. I właśnie to znalazłem, tylko teraz problem się narodził taki, że teraz jest to tutaj trochę za długie i nie ma możliwości tutaj do tej strony tego dociągnięcia, ale to jakieś rozwiąże. Najważniejsze, że już nie wadzi około i wszystko jest ok. Także jedziemy dalej próbować. Noż jeszcze, ale kretowin jest od groma, także jedziemy dalej.
No i No i udało się. Trawa skoszona. Tutaj nie nagrywałem, bo jak sami wiecie, dzisiaj ani żadnego kamerzysta nic nie miałem, a wiecie, jak to się tak ciężko kameruje. Parę ustawień poprzestawiałem i zobaczcie, to jest bardzo krótka trawa, a w miarę udało się skosić. No taki nieraz o języczek jest, ale jest to do przeżycia, nie? Ale poza tym się udało to skosić. Także nie jest aż tak źle. Teraz tylko, żeby była pogoda i będzie można to zbierać. Ale póki co na razie zostawiam to tak jak jest. Dzień lub dwa. Potem się to rozrzuci. Jest tego niedużo. Także mam nadzieję, że Wyschnie i będzie fajne sianko. A na tą chwilę to już koniec. Taki na szybciocha film. I coś mi się wydaje, że coś chyba z pompą się dzieje niedobrego, bo nierówno chodzi. Tak coś. Ale pompę i tak będę chciał robić, tak że będzie git. Dzięki, trzymajcie się, do następnego, cześć.